Bo mi chodzi o ten bandaż nie na szyi, a na nadgarstkach ich kaleczy moja przeszłość wszystkich, którzy już odeszli. Jeśli nie wiesz, co przeszedłem, to nie mamy o czym gadać. Jak widziałeś mnie na mieście, no to byłem trzeźwy ziomuś. A wy dalej sobie bierzcie, lecz ode mnie już odejdźcie. Jak się wkurwię miłosiernie, to rozjebie wszystkie ściany, lecz przypomnę se w tym stanie, że nie jestem znów naćpany. Uświadomić sobie muszę, jestem wciąż niepokonany. Stworzyłem sobie pancerz, broni mnie od nagiej prawdy. Się nie boję dostać w mordę, bardzo lubię duże kłótnie, te motyle bardzo piękne umierają źle codziennie, a siedzimy i płaczemy nad rozlanym kurwa mlekiem. Wciąż nie mówię to, co czuję, chcę zamilknąć tu na wieki. A tych wszystkich, którzy gnębią, to pognębiłbym do śmierci. Bo naprawdę nie rozumiem, jak tak kurwa można robić. Zamiast pomóc, no i zadbać, znowu ciągle kogoś gnoić. Ja myślałem, jak mam zrobić coś miłego dla rodziny, bo jest parę ważnych zasad, których nigdy nie zmienimy. Wow, ej. Chciałbym w końcu się wygadać, ale znowu zostawimy te tematy bardzo ważne i już nic z tym nie zmienimy. Mordo, staraj się, bo nic w życiu nie osiągniesz. Jeśli kiedyś jeszcze powiesz, że te myśli bezlitosne znowu ryją twoją głowę, to pamiętaj o rozmowie, którą przeprowadzić zawsze możesz. Jeśli tylko chcesz coś zmienić, to nic nie masz na przeszkodzie. Bo mi chodzi o ten bandaż nie na szyi, a na nadgarstkach ich kaleczy moja przeszłość wszystkich, którzy już odeszli. Jeśli nie wiesz, co przeszedłem, to nie mamy o czym gadać. Jak widziałeś mnie na mieście, no to byłem trzeźwy ziomuś. A wy dalej sobie bierzcie, lecz ode mnie już odejdźcie. Jak się wkurwię miłosiernie, to rozjebie wszystkie ściany, lecz przypomnę se w tym stanie, że nie jestem znów naćpany. Uświadomić sobie muszę, jestem wciąż niepokonany. Ej, ej. Nie pamiętaj o rozmowie, którą przeprowadzić zawsze możesz. Którą przeprowadzić, którą przeprowadzić zawsze możesz.